Z kim rozmawiamy?
Kurde, chciałem coś powiedzieć.
Halo, halo.
Halo, halo, cześć, jak się nazywasz, skąd jesteś?
Ziółek z Włoszczowy.
Cześć, jeszcze raz imię?
Piotrek Ziółek z Włoszczowy.
Dobrze, cześć Piotrek, do kogo masz pytanie?
Mam pytanie do Mateuszka.
Którego?
Którego, bo jest nas trzech.
<laughs> Właśnie trzech nas.
Coś czuję, że do mnie.
No nie, na pewno nie do Don Diego, nie?
<laughs>
<laughs> Okej.
Jest pytanie do pana Murańskiego.
Słucham pana.
No to sytuacja wygląda następująco. Jak wypowiesz się na temat tego, jak wyjaśnił twojego ojca, ten żołnierz z Legii Cudzoziemskiej? Wyjaśnił go równo i generalnie, no wypowiedz się na ten temat, dlaczego twój ojciec mówi, że był w Legii Cudzoziemskiej, a nigdy w niej tak naprawdę nie był i nie miał styczności z takimi rzeczami.
A co ty masz jakieś pojęcie o tym? Byłeś tam?
No mam pojęcie, śledzę, śledzę sytuację na bieżąco na lewo i prawo, widzę to, widzę jaka jest opinia od znanego Kacpra.
Słyszałeś? Widziałeś? Okej, okej, okej. Dobra, no jakby tłum odbiera to, co chce odebrać. No tu zadałeś pytanie, to daj mi odpowiedzieć. E, tłum, tłum, taki owczy pęd, to jest taki owczy pęd.
No dobra, no dawaj.
Ludzie chcą uwierzyć w to, co chcą uwierzyć. Czyli ojciec antagonista wielu ludzi. Wyszedł jakiś gościu i, i powiedział to, co powiedział. Też szukał atencji i tak dalej. I gość ma prawo takie zdanie wypowiedzieć, okej, no ale stary, nie, nie żyłeś w tych latach, nic nie wiesz o życiu. Tyle, no co mogę ci powiedzieć, no.
Ale co kurwa odbijasz piłeczkę do mnie, słuchaj, to jest raz,
Si kalafon, papon, a selefon, a selefon.
Mm.
to jest raz. I to nie, że wyszedł gościu, który szuka atencji, tylko gościu powiedział, że nawet sam, że nie szuka atencji i opowiedział całą sytuację
Czyli jednak wy się rodzinnie uczycie.
Ale mówisz o chu...
i nawet pytał, pytał starszych nawet żołnierzy, bo jest to gościu nie pierwszy, z pierwszej lepszej łapanki i zadawał pytanie normalne, to opowiedział wszystko, całą sytuację z lewa i prawa i zapytał nawet starszych osoby i wszystko jest na jego Instagramie.
Dobra.
Chcesz, to nawet mogę zaraz go obczaić i ci podać.
Super. Podaj jego Instagrama, zrobimy mu fame.
No to mi się wydaje, że na czacie zaraz będzie napisany jego Instagram i to znaczy będzie na pewno już pewnie pisał.
Słuchaj, ja to spuentuję w ten sposób.
I, i we, obejrz, zobacz w ogóle gościu, co wy w ogóle mówicie w tym internecie i...
E... Ale posłuchaj, e... będziesz miał możliwość może Cage'a z, z panem Jackiem, zapytasz go o to, no. E, powiem ci tyle, nie, w, nie mówi się o dwóch rzeczach, o więzieniu i o na przykład o Legii Cudzoziemskiej, tyle w temacie.
No dobra, a co w związku z tym?
Gówno.
Powiedz jeszcze, zapytam jeszcze jedno pytanie, ale weź gościu, hamuj bajerę. Zapytam o jeszcze jedną sytuację. Powiedz mi, powiedz mi, nie zadawaj mi tego pytania, jak się czujesz z tym, że masz taki wstyd nad, od góry narzucany?
Ja mówię jak bajera. Zajebiście. A ty? Jak się czujesz? Jako zazdrosna rurka tam gdzieś sprzed telefonu. <laughs>
No tak jest, zazdrosna rurka, dobra.
No.
To z mojej strony na tyle.
Nie pozdrawiam.
Nie pozdrawiam cię, również pozdrawiam Diego i Alberto.
Siemano.
Dziękujemy ci uprzejmie za telefon.
If it don't involve money, then I don't accept.